Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK i jestem właśnie po tym odcinku i ja naprawdę, znaczy po tym live'ie. Nie mam pytań, nie mam pytań, zostawcie widzowie lajka. Bijcie tutaj 2000 lajków, ponieważ słyszałem, że jeżeli ten jeden like to jedna złotówka, <laughs> donate to dla mnie. No dobra, nieważne. Oglądajcie film do końca, sami się dowiecie. Subskrybujcie kanał z dzwonem, czerwony przycisk musi być szary, dlatego ponieważ 30% tylko osób, które mnie ogląda, mnie subskrybuje, więc subskrybuj kanał z dzwonem i napisz w komentarzu, mordo, nie wiem, że jesteście chorzy po prostu do tych ludzi, bo to jest dla mnie za mocne po prostu. Dziękuję i oglądajcie film do końca. I zostawcie tego lajka, no. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, o co tu chodzi? Czekajcie. Właśnie dostałem 100 zł, ej, muszę sobie to nagrać, ej, bo to jest jakieś chore w tym momencie. Ja nie wiem, co się dzieje, ej, widzowie, właśnie dostałem 100 zł od Franka. To jest chore, to jest chore, to jest chore. Ja nie wiem, dziękuję ci, stary, jesteś powalony, ale no nie mogę nic więcej powiedzieć, stary, no dam ci tego moda chyba. <laughs> Dzięki, Franek, pozdrawiam cię. Ale jesteś stary chory, nie? Widzowie, serduszko na czacie dla tutaj Franka. No bo widzowie zasłużył chyba. Chyba widzowie zasłużył, co? Bo ja naprawdę w tym momencie dostałem zawału. To jest wysoko, jak to się mówi, no ale nic. Ja pierdzielę, masakra. Takiego donata to dawno nie dostałem. <laughs> No nic, no nic, widzowie. Dobra. Ja nie wiem, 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 ja nie wiem. Ej, wy jesteście pojebani? 150 polskich pieniędzy od Kanarek? Ej, ja jestem w tym momencie jakiś prankowany, halo? Czy mnie strona z donatami prankuje w tym momencie, widzowie, czy co jest? Czy w tym momencie mnie... Dziękuję ci, ale ja naprawdę myślę, że to jakiś prank, nie? Czy w tym momencie mnie troluje jakaś strona z... Ja nie wiem, o co tu chodzi w tym momencie. Czy ktoś nagrywa tutaj? 5 zł od głowa jeszcze, dzięki, stary. Ej, ja jestem prankowany w tym momencie, czat. Ja jestem w tym momencie prankowany przez kogoś, jakiś youtuber albo coś, no nie wiem. Pozdrawiam odcinek. Ej, bez kitu. Ja pierdzielę, no ja w tym momencie mam zawał. Co jest? Ja pierdolę! Ja pierdolę, śledzik stuwa! O co tu kurwa chodzi? O co tu chodzi? Śledzik, ty jesteś powalony! 100 zł! Ja pierdolę! Ej, przepraszam za przekleństwo, ale to jest to będzie żart, dziękuję! Wuja jest szczęśliwy! Wuja dzisiaj zarobił, ja widzowie... Ej, jestem cały spocony w tym momencie, śledzik, jesteś chory, dziękuję Kanorek, dziękuję Franek. A ja w tym momencie się spociłem, nie? Jest mi w tym momencie strasznie gorąco. Jest wysoko, jest wysoko czat. Jest wysoko czat i dziękuję jeszcze za super czat od głowy, za 10 zł. Pozdrawiam Byniu, też dziękuję, ale w tym momencie to ja... To będzie na YouTubie, widzowie. Ja nagrywam to totalnie. Ja pierdzielę, no w tym momencie mam zawał. Ja dlatego włączyłem nuty, żeby prawa autorskie wywalić. <laughs> Ale w tym momencie, widzowie, to jest chyba jakiś, no pierdolony żart, no sorry za Nie, ja wychodzę, kurwa, o co tu chodzi? O co tu chodzi? O co tu chodzi? O co tu chodzi? 100 zł! O co tu chodzi? Co jest? Franek! Franek wysłał już 200... Co jest? Nie, ja nie wiem.
Ej, ja widzowie w tym momencie, ja nie wiem, co mam powiedzieć, nie?
FRNFQ33. 100 złotych.
Ja wam serio mega dziękuję, ale to jest w tym momencie chore.
Ja będę top 1, nie masz podjazdu.
Ja odpaliłem streama po pół roku, a wy jesteście pojebani. <laughs> Nie no, naprawdę. Ej, sorry za przekleństwo, ale w tym momencie to ja dostaję jakiegoś zawału. Franek, ty jesteś chory. Dziękuję ci, Franek, za 100 zł, ale powiem ci szczerze, że w tym momencie, no nie wiem, co powiedzieć. No nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, co powiedzieć. No w tym momencie to jest żart. Ja się boję, że mi zaraz mama wbije do pokoju i powie mi, że jestem jakiś opętany. Jest 180 osób na stream. Witam wszystkich. Najlepszy stream na świecie, widzowie. <laughs> Zero, same lagi. Same lagi, ale, no nie wiem, nie umiem się wysłowić, sorry. W tym momencie, no nie wiem, co mam powiedzieć. No jest grubo, jest grubo. Franek w tym momencie tutaj, śledzik w ogóle, co jest? 450, o, jest grubo, jest grubo, widzowie. Ej, czat, proszę w tym momencie serduszko napisać na czacie dla tych ludzi, nie? Dla śledzika, dla Franka i dla Kanarka. Ej, to jest jakaś wojna donate chyba. Ja nie mam pytań. Ja pierdolę. 100 polskich złotych następne. Kanarek wygrywa. Kanarek wygrywa moda.
Złotych.
Dziękuję ci, Kanarek, za 100 zł.
A H A H A H J T S T E S
Śmieszny jesteś, gościu. Ej, to jest jakaś wojna donate, widzowie. To jest jakaś wojna donate. Co tu się dzieje? Dziękuję ci, stary. Ja pierdzielę. Śledzik, ty nie dołączaj lepiej do tej... No kurwa! O kurwa! O kurwa! Śledzik, nie! To jest żart. Ja pierdolę, śledzik, ty jesteś chory. 250 zł. Ja nie wiem, co się dzieje, ale w tym momencie ja muszę wiatrak włączyć, widzowie, chyba.
10 złotych. Best top 1.
Bo ja tu zaraz zejdę. Ja tu zejdę zaraz. Śledzik 250 zł. Ty jesteś... Mikołaj, ty jesteś pierdolnięty. To jest mój kurde kumpel, ale sorry za przekleństwo, ale w tym momencie kogoś tutaj powaliło, nie? <laughs> To nawet nie jest walka chyba, widzowie, o moda. <laughs> Bo śledzik ma moda. Nie no, ja naprawdę, widzowie, dziękuję wam, ale to jest dla mnie za mocne w tym momencie. Mi serio psycha siadła, czat. Mi serio psycha siadła w tym momencie, czat. Słucham Chivasa, no. Ja pierdolę, nie. To jest za dużo, widzowie. Wy jesteście chorzy. Teraz ja wygrywam. Nie, no nie. Przebił śledzika? Nie, no co jest żart? Ale nie przebił śledzika. Nie, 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 nie. To się mi śni chyba, widzowie. 100 zł od Franka następne. Nie, mi jest za gorąco, czat.
Q33.
Kacorwin, napisz mi na Facebooku, jak to ty.
Teraz ja wygrywam. DDD chce moda.
Ej, ja nie wiem, ja nie mam pytań. Dziękuję, Franek, dziękuję Śledzik, dziękuję Kanarek, ale jesteście totalnymi pojebami. Ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, nie? 3 złote, <laughs> dzięki Papelo, też jesteś super. Możesz TPA, zaraz ci tepnę, dziękuję za 3 złote. Ej, dziękuję mega, Franek. Ja pierdzielę, nie. To jest za dużo, czat. To jest dla mnie w tym momencie za dużo, naprawdę.
PAPELLO 102 3 34.
Naprawdę, czat, to jest dla mnie za dużo. To mi psycha siądzie po tym live'ie chyba.
Mogę tadam szóstkę.
Ja po tym live'ie uciekam, widzowie, z tego kraju, naprawdę. <laughs> Nie, ale się śledzik wysłał tyle siana, to mnie aż sam zdziwiło, nie? Aż sam się zdziwiłem, widzowie. Ale tutaj, no, śledzik, nie spodziewałem się, że to zrobić, tak szczerze. Ale mega dziękuję, ja ci... Zaraz wychodzimy na dwór, śledzik. <laughs> Jezu, co się dzieje? No +1, ja nie wiem, co tu się dzieje. Totalnie nie mam szczerze pojęcia, co się dzieje. Gdzie? Czemu ja nie mam drewna jeszcze? To jest wojna jakaś donate, naprawdę, oni się biją, czat? O, dobra, jest Kacorwin. To napisz coś jeszcze raz na czacie. To jest... Dziwna sprawa, czat. Masz moda. Ja pierdolę, no. Ja też właśnie. Jest 275 osób w ogóle w streamie. Zostawcie, widzowie, lajka i suba. Ej, w ogóle Ja pierdolę. Kurwa, ile pieniędzy, ja pierdolę. Co tu się dzieje? Ja nie wiem. Ja nie wiem. Ja nie wiem. Kanarek, ty jesteś też chory.
Złote.
200, kurwa.
Swin, Modzika poproszę D.
Oj, oj, oj. Czad, Kanarek, ja naprawdę w tym momencie to chyba, nie wiem, powinienem powiedzieć, że powinieneś się leczyć. <laughs> Ale dziękuję, stary. Naprawdę, w tym momencie rozwalacie mi łeb. Czat, ja nie wiem. Ja nie wiem, możecie pozdrowić YouTube'a, czat. Możecie, napiszcie wszyscy pozdro ty, ja to w tym momencie nagrywam i z tego będzie film. Bo naprawdę to jest za grube, nie? To jest, widzowie, za grube w tym momencie, co się stało. I chyba, no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Sorry, że w ogóle czatu nawet nie czytam, ale no widzowie, jakbyście byli w takiej sytuacji, to chyba też byście chyba nic nie mogli powiedzieć. Dobra, ja w ogóle, ja zakładam gildię, widzowie, pół godziny, bo nie umiem wykopać itemów, bo tu się takie rzeczy dzieją. Ja, co jest w ogóle? Co jest? Ja pierdzielę. <laughs> Zalicitować naprawdę. <laughs> Dzięki, Śledzik. Ja pierdzielę, Śledzik, ty też jesteś porąbany. 400 zł mi wysłał typ. Co się dzieje, wy bez kitu?
Śledzik podkreślenie podkreślenie podkreślenie.
Bez kitu. Bez kitu, nie mam pytań. Dziękuję za 50 zł, Śledzik.
Flaszka.
Jesteś chory. Ja pierdzielę. 260 osób na stream, widzowie. Była jakaś wojna donate w ogóle z dupy. Nie wiem, nie wiem, naprawdę. Dla mnie to jest za dużo. Dziękuję ci, Śledzik, ale powiem ci szczerze, że no dzisiaj ci coś chyba, kurde, muszę, że tak powiem, postawić chyba. Dziękuję, Śledzik. Ej, dopiero, czy teraz dopiero doszło to, że ja powiedziałem pozdro ten, to macie tutaj ten. Możecie pozdrowić czat, tutaj daję jeżeli byłeś na tym live'ie, mordo, to wiedz o tym, że jesteś kozakiem i skomentuj film w tym momencie, jeżeli byłeś na tym live'ie i zostaw lajka i suba, bądź super, nie wiesz? <laughs> Dobra, koniec kontenciku pod odcinek, bo ja w tym momencie nie wiem, czy jestem w stanie w ogóle coś mówić. Ja widzicie, co ja robię, ja nie umiem gildii założyć, bo nie daję rady normalnie psychicznie. Jest 250 osób na streamie. Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę. No chyba śnisz, że ty wygrałeś wojnę. Ja nie mam pytań! Nie, no nie, wy jesteście chorzy! Wy jesteście chorzy, czat. 500 zł.
Złote.
Ja nie wiem, ja nie wiem.
Halamis.
To jest jakiś, tu jest jakiś streamer czat, czy co? Ty, Kacorwin, nagrywasz w tym momencie jakiś odcinek? Ja jestem jakiś trollowany, naprawdę. Franek, dziękuję ci za 500 zł. To w tym momencie mi... Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Ja, czat, nie umiem się zachowywać w takich sytuacjach, bo to jest dla mnie po prostu... Mi się ręce trzęsą. Jeżeli byście teraz widzieli, jakbym miał teraz kamerkę, to byście zaczęli, że pierwsze ze mnie cieknie normalnie. Ręce mi się trzęsą, nie? I chyba słychać to po moim głosie. Chyba to słychać po moim głosie. Dobra, nie wiem, zakładam gildię Franek. <laughs> Nie wiem. Frynk. Franek to ziomal. Po prostu. Po prostu. Masakra, czat. Pozdrawiam, dziękuję, że w ogóle tutaj za te pieniądze naprawdę, ale to jest za dużo, nie? To jest serio za dużo w tym momencie. Robię hajs z trapu. No ja w tym momencie nie wiem chyba, z czego robię hajs. To jest za grube, widzowie. To jest za grube, widzowie. Dobra, chociaż sobie gildię założyłem. Kozak. Dałem radę, widzowie. Pokczam na czacie, ponieważ założyłem gildię po pół godziny live'a. No myślę, że to jest grube. Taki jestem roztrzęsiony, nie? 770. Dziękuję, Papelo, za 3 złote. Odbierz TPA. Już się tepam, nie wiem, czy cię... Już się tepam, stary. Tepnąłem cię. A nie, nie, musisz jeszcze raz. Musisz jeszcze raz się tepnąć, stary. Dziękuję za 3 złote, Papelo, pozdrawiam. Dziękuję.
PAPE 334.
500 stówek wytyfy, no plus 1. O, dodam cię do gildii, mordo.
3 złote.
100 zł od Kanarka. <laughs> Co napisał? Ja pierdzielę, dzięki Kanarek za 100 zł. 500 zł też ty wysłał, ja pierdzielę. Dziękuję ci Kanarek za 100 polskich pieniędzy. Wydałeś razem na mnie 500 ponad złoty, stary.
No i chuj przegrałem 5 złote Franek ukradł strasznie haka mamie kiedyś wrósł z hajsem to się dojadł donate
Jesteś chory, chory psychicznie, ale jesteś niesamowity, stary. Mega ci dziękuję, ale naprawdę jest to grube, nie? Zły Sajek na streamie? Jak jest Sajek, to cześć Sajek. Dobra, nie mam podjazdu. Chyba, da. Dziękuję Śledzik za dyszkę. Ty też wysłałeś mi, stary, 400 zł, więc przyznam szczerze, no dziękuję, nie?
Śledzik podkreślenie podkreślenie podkreślenie.
Dziękuję ci Śledzik za dychę. Dobra, ja muszę tu coś robić, bo ja nic nie robię na tym streamie.
10 złotych. Dobra, nie mam podjazdu.
Ja widzowie nic nie robię na tym streamie, ja po prostu mówię, że jesteście chorzy. <laughs> Tylko to, dziękuję Śledzik za 10 zł następne. Naprawdę już za grubo, za grubo to zaszło chyba, co czat? Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. Dobra widzowie, jeżeli to oglądacie, zostawcie lajka, serio, i subskrypcję. I mówię to do ludzi, którzy też będą na odcinku. Bo na pewno będzie to na YouTubie, nie? Bo to musi być upublicznione gdzieś dalej, nie? Odcinek z najtowania? No chyba tak. Nawet nuty nie włączam, widzowie, <laughs> żeby mi nie ucięli zasięgi. Cześć Pipek. Ja pierdzielę, no jest grubo czat, widzowie, dzisiaj. Dobra, czekaj, bo ja nawet nie wiem. Chce ktoś do gildii, widzowie? Jak ktoś chce do gildii, weźcie się do mnie wszyscy, tepajcie, tepa zenciak. Pozdrawisz mnie na odcinku, proszę, pozdrawiam mum. Nie wiem, czy będziesz, może akurat będziesz. Jak montażysta to fajnie, że ty... Ja pierdolę, nie. Nie, nie, nie. Ja pierdzielę. <laughs> 600 zł, ja pierdzielę, Franek.
Złotych. Pewnie tak, u.
Ja nie wiem. Ja naprawdę, ja nie wiem, co mam w tym momencie powiedzieć, ale ja po prostu, no dziękuję, no. Stary, jesteście, serio, uwierzcie mi szczerze, że jesteście dla mnie w tym momencie, no nie, ja nie wiem, no, nie wiem jacy nawet, no trochę porąbani i niesamowici, nie? Ale no ja w tym momencie nie wiem, co ja mogę powiedzieć, no 600 zł od Frank. Razem 1300, 500 zł od Franka, 532 zł od Kanarka i śledzik 400 zł. Ja nie wiem, ja nie mam pytań, ja nie mam pytań! Ten co mogę powiedzieć to, stary, no, wygrałeś moderatora u mnie na live. <laughs> Ja pierdzielę, stary, jak jesteś, to możesz napisać coś na czacie, nie? Zgłoś się do mnie na maila czy coś, żebym wiedział, bo może być teraz trochę podrób ciebie, ale... Ja chciałem skończyć tego streama na pół godziny, chciałem tylko na chwilę sobie odpalić, bo chciałem zobaczyć, czy mój internet działa. Chciałem wyjść na dwór, widzowie, żeby ten, bo jestem umówiony, nie? Cześć Chris. I chciałem tylko zobaczyć, czy internet działa, a tu takie rzeczy się dzieją. Ja nie wiem, co mam zaraz robić, bo ja jeszcze jestem umówiony ze śledzikiem, który mi wysłał 400 zł, żeby wyjść z nim, rozumiesz? Jedziemy nad jezioro może, no. Hejka, coś cię ominęło? Uwierz mi szczerze, że chyba cię dużo ominęło. Chyba cię dużo ominęło. 25 minut, 2400 polskich pieniędzy. W tym momencie nie mam pytań. Nie mam pytań, ja w tym momencie rzucam szkołę normalnie. Chłopie, idę ten. <laughs> Ja no nie wiem, no nie mam pytań. Widzowie, naprawdę, nie mam pytań.